Poziom 49 jest 50. poziomem Backrooms. Ten poziom to ogromne pole bitwy, podobne do tych z I wojny światowej. Jednak nie trwa tu walka. Jest to niebezpieczny poziom tylko jeśli wędrowiec opuści okop lub jeśli nie jest schowany podczas bombardowania. Po wyjściu z okopu wędrowiec zostanie rozstrzelany przez tysiące pocisków, przez co jego ciało zostanie nie do rozróżnienia od reszty zwłok znajdujących się na polu bitwy. Pomimo tego, że w zasięgu wzroku nie ma żadnych lamp fluorescencyjnych, po poziomie nadal niesie się ich brzęczenie. Bardzo rzadko po niebie przelatują samoloty, zrzucając bomby, które mogą trafić okopy. Jeśli tak się stanie, pamiętaj o zlokalizowaniu i wejściu do schronu, zachowaniu dystansu od wejść, kucnięciu i trzymaniu głowy nisko. Bomby mogą spadać od 4 minut do wielu godzin. Wyjątkowo wysokim priorytetem jest, aby przez ten czas wędrowiec znalazł sobie jakieś zajęcie. Zalecane jest zrobienie wszystkiego możliwe dla zachowania całkowitego spokoju, aby przeciwdziałać rozwojowi nerwicy wojennej. Jeśli to możliwe, sen jest najlepszym wyjściem, wtedy umysł jest wyłączony, zapobiegając stresowi. Do innych rozwiązań należą wysiłek fizyczny lub gry karciane. Wędrowiec nie ma żadnego zajęcia, nerwica wojenna zacznie się rozwijać. Ci, którym nie udało się zachować spokoju, mają obawy prawdziwej nerwicy wojennej. Niemruganie oczami, częste ataki paniki i tym podobne, z kilkoma różnicami. Największą różnicą jest powolna przemiana w jednego z żołnierzy. W ciągu 48 godzin ofiary nerwicy wojennej są całkowite nieodróżnienia od reszty żołnierzy oraz zaczną się tak samo zachowywać. Nerwicę wojenną można leczyć, pijąc wodę migdałową, jednak po pełnej przemianie jest już na to za późno. Bazy, posterunki i społeczności. Czerwoni. Czerwoni są żołnierzami przebywającymi po zachodniej stronie ziemi niczyjej. Noszą czerwone mundury i głównie są wyposażeni w karabiny powtarzalne Pattern 1914 Enfield. Mają ze sobą granaty odłamkowe i manierki pełne wody. Są zwykle obojętni względem wędrowców, jakby ich nie widzieli. Zaatakują, jeśli zostaną sprowokowani, ale nie zabiją prowokatora. Niebiescy. Niebiescy są żołnierzami zajmującymi wschodnie tereny ziemi niczyjej. Są ubrane w niebieskie mundury i zwykle uzbrojeni w karabin powtarzalny Gewehr 88 oraz półautomatyczny pistolet Bechola M1915. Dają również granaty zaczepne, trzonkowe oraz manierki, które są puste lub prawie puste. Są chorzy, szczupli, będą ignorować wędrowców. Sprowokowani zabiją prowokatora. Wejścia i wyjścia. Wejście jest możliwe przez Humvee na poziomie 35. Wyjścia? Jeszcze nie odkryto wyjścia z tego poziomu. Cóż, to było na tyle z tego poziomu. Jeśli dotarliście do końca, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subika. Zachęcam również do wsparcia kanału, ponieważ część z tych odcinków będzie szybciej dostępna dla wspierających. Oczywiście jest to nieobowiązkowe, ponieważ wszystkie będą prędzej czy później dostępne dla wszystkich. Więc cóż, to było na tyle. Do zobaczenia. Na razie.